No siema. Ania szuka okularów w piątym sklepie. No to wiadomo, co to dla mnie oznacza, że już jestem zajechany. Więc szybka kawa. Take away box. Dla mnie i dla Ani. O sklep jest obok za ścianą. Ale co tu jeszcze nagramy? Siga siga. W Grecji mówią siga siga, czyli calm down, slow down, powolnij, zwolnij, nie? Tak e, chcą, żebyśmy tak myśleli o nich, nie? Siga siga, a tak nie jest. Jak e, na przykład e, na przykład jak e, tak ja jadę samochodem, ja jeżdżę dosyć wolno, to oni chcą mnie zabić na, za kierownicą, trąbią, migają światłami, wyprzedzają na podwójnej, na żywca, na chama. No to gdzie jest siga siga? Nie ma siga siga. Jak ktoś jest spokojny, medytatywny, to zawsze to jest, czy jedzie samochodem, czy jest na ulicy. O, two coffees, a nie, two, two scoop, two spoons. A gość pytał o kawę. I gdy ktoś jest spokojny z natury, medytatywny, to bez względu na to, czy jedzie samochodem, czy pije kawę, robi jedną rzecz w jednym momencie. Na przykład robi głęboki wdech. Robi wdech nie przez klatkę, tylko do, do przepony, do navel center, do pępka. To wtedy jest siga siga. Wszędzie, zawsze i wszędzie. A nie tylko yy, na pokaz, albo żeby tak myśleli o nas, nie? Że slow down, calm down, będzie dobrze. No nie. Jak, <laughs> albo jesteś siga siga zawsze, albo tylko w wybranych yy, sytuacjach. No, to tylko takie spostrzeżenia z, z Grecji odnośnie tego siga siga, bo to wszędzie to widać, że tu masz się uczyć od reguł spokoju. No nie, nie, nie. Od Hindusów to można się uczyć spokoju, jak medytują, bo Hindus trąbi na ciebie, ale nie ze złością, tylko trąbi, bo tam wszyscy trąbią, bo tam nie ma reguł na, na, na drogach, a tutaj trąbią, bo nerwowo chcą cię wyprzedzić, bo na przykład jedziesz za wolno. Bo ja jeżdżę relaksacyjnie, ja się nie stresuję za kierownicą, ja jadę nie, to tak nie za szybko, nie za wolno, na relaksie. I wtedy im to nie pasuje. No to gdzie jest to siga siga? Nie ma. No, tak to właśnie jest. A kawa właśnie będzie tutaj.
Z włoskiej maszyny. Kiedyś w Anglii robiłem tą kawę, to, to wiem, że to jest dobre. No i teraz swoje siga, siga muszę trenować na sobie, bo Ania szuka okularów, czy tam coś w piątym sklepie, no wiadomo, jak to kobieta. Wiecie, o co chodzi, nie? No. Ania też wie, o co chodzi, a dlatego ja muszę iść się napić kawy, bo już przy dziesiątym sklepie już wysiadam. Wiecie o co, no wiecie. Nie taka obramówka, nie taki kolor, nie tak, no jak to kobiety, wiecie. Wszystko potrzebne i codziennie. <laughs> Masakra, nie? Faceci to jednak prości są, a kobiety to z innej planety. Facet z Marsa, kobieta z Wenus. Okej. Biorę kawkę. Biorę kawkę. Dobra, na zdrowie. Jeszcze przedłużenie, bo akurat Ania wróciła. Okularów nie kupiła, ale perfumy kupiła. <laughs> No i teraz wiemy, i to jest siga, siga właśnie, a nie, widzicie, ja muszę się uspokajać przy codziennym. Ania, dobra kawa czy nie?
Pyszne.
Właśnie opowiadałem, jak to jest w Grecji siga, siga. Jak trąbią kierowcy czy nie?
Jeszcze jak.
Chcą zabić na kółkiem?
Popędzają, trąbią, że za wolno jedziesz. <laughs> Cały czas.
Widzicie? Czyli nie kłamię. Czyli prawdę mówię. <laughs> Siga, siga jest albo zawsze, albo nigdzie. Nie może być w wybranych sytuacjach, że jestem miły, a w niewybranych, że jestem cham. A tu za kółkiem to chcą cię zabić. Dobra, lecimy, bo nowa misja na razie. Tak jak mówiłem, misja wciąż trwa. <laughs> I co? Te?
Nie wiem.
Co, co z nim jest nie tak?
Za kocie.
A za kocie, dobra.
<laughs> Coś mnie na fioletowe mnie wzięło.
Nie wiem, do lustra, bo ja nie wiem, czy to...
Nie.
Co z nimi nie tak?
Oczy widać.
Oczy widać, aha. A te? Co nie tak?
Takie sobie.
Takie sobie. I co z tymi?
Yy, widać na niebiesko wszystko.
Za złote.
Świat na niebiesko.
Aha.
<laughs> To ma być jakaś kosmos.
Tutaj każda jedna to kosmos.
Nie.
Nie?
Nie. W Polsce kosztują drożej.
Drożej?
Mhm.
Co z nimi jest nie tak? Tam patrz.
Nie podobają mi się.
Nie? Przecież ty brązowych nie nosisz. Przecież one nie mają złotych ramek, to jak ty będziesz je nosić?
Będziesz nosić brązowe? No tak czy nie? Mów.
A ładnie wyglądają?
Nie wiem, ja wiem, że twoja zasada mówiła, że złote ramki muszą mieć.
Nie, nie powiedział.
Nie? Zmieniasz zasady od dzisiaj reguły, że, że mogą być brązowe?
Zmieniam reguły gry. <laughs> Zmieniam reguły gry.
To na razie?
Jestem wybredna, jeżeli chodzi o okulary.
Aha. I o chłopaka.
Nie, one muszą wygodnie leżeć na nosie.
A jeżeli chodzi o chłopaka?
To już mam chłopaka. Alvaro takiego. <laughs>
Też wybredna jesteś, czy nie?
Nie.
Nie?
Nie.
No te piękne, popatrz tam. Uśmiechnij się do kamery. Co z tym jest nie tak?
Wszystko jest tak. Taki wybór, że nie wiem, które.
Co? Mów, co nie tak z tym jest.
Hmm, dobrze leżą też.
Cud się stał. Ania wybrała okulary. Misja zakończona. Misja zakończona. Zadowolona pani?
Bardzo.
Trafione, znalezione?
Trafione tak jak chciałam.
No, elegancko. Czyli cuda się zdarzają.
<laughs> W Grecji tylko.